Mikrofony sprawdzałem, więc powinny działać. Madziu, tutaj ustaw rzeczy. Możesz się patrzeć, gdzie chcesz. Możesz na mnie, możesz na kamerę. Totalnie luźna rozmowa.
Dobra.
Dobrze, czyli zaczynając od początku. Ile jesteś z nami?
4 miesiące.
No to ja od razu na wstępie też pytam, a jak się o nas dowiedziałeś?
Szukałem pomocy w związku z bólem pleców, który utrudniał mi funkcjonowanie na co dzień. No i gdzieś was w końcu znalazłem.
A gdzie znalazłeś?
Na Facebooku.
Mhm. I co Ciebie takiego przekonało, że jednak pojawiłeś się u nas?
Wcześniej szukałem pomocy już w kilku innych miejscach, natomiast te próby no, nie pomagały.
A co było robione?
Terapia manualna, fizjoterapia, ćwiczenia, to gdzieś nie pomagało. Natomiast to, co mnie przekonało, to konsultacja i poszukiwanie źródła problemu, bo wszyscy mówili, że nie wiedzą, czemu boli.
Mhm.
Więc
Czyli było pewnie tak, że chodziłeś, była tylko terapia manualna i zostawiali.
dokładnie.
Dobrze, a jak przyszedłeś do nas, była konsultacja, była diagnostyka i wyobrażałeś sobie, że to będzie tak wyglądało?
Tak. Aż tak nie. Aż tak nie.
<laughs> Czyli zaskoczyło Cię to kompleksowe działanie?
Poziom profesjonalizmu.
O, super.
Tak.
Cieszymy się bardzo. Dobrze, a powiedz mi, co dokładnie było, jakie problemy się pojawiały? Gdzie bolało? Co się takiego działo?
Miałem problem z odcinkiem piersiowym kręgosłupa.
Mhm.
Ból przy coraz krótszym czasie stania. W sensie nie byłem w stanie już umyć naczyń, ugotować obiadu bez bólu pleców, ani pracować, więc no to był...
Mhm. A jak jest dzisiaj?
Jest w porządku.
Nie ma żadnych dolegliwości bólowych?
Minimalne. Wiem, że jeszcze jakaś droga jest przede mną, ale funkcjonuję na co dzień. Robię to wszystko, co lubię i jest w porządku.
Super, cieszę się bardzo. A powiedz mi, przed współpracą z nami miałeś styczność z treningiem siłowym, treningiem medycznym, czy nie?
Gdzieś tam miałem.
Właśnie widzę, że tutaj postura już jest troszeczkę, więc pewnie już <laughs> miałeś do czynienia, ale indywidualnie, z nikim, żadnym trenerem, indywidualnie podchodzić do tematu. Dobrze. A teraz tak, na swoim przykładzie, jeżeli ktoś by na przykład Ciebie zapytał, czym my się w ogóle tutaj zajmujemy, co byś powiedział?
Mhm. Wow, to jest trudne pytanie.
Trudne.
Wydaje mi się, że budujecie fundament związany z ruchem, związany z zdrowiem tak naprawdę, tego, żeby dobrze funkcjonować.
Mhm. Ty jesteś fajnym przykładem, to co powiedziałeś, że wcześniej nawet jak myłeś naczynia, bolały Cię plecy, a w momencie, kiedy już jesteś z nami, to teraz tego już nie ma.
Tak.
Czasami ból się pojawia, wiadomo, no bo to ciężko zlikwidować całkowicie, ale jednak, że już jest zdecydowanie lepiej w życiu codziennym i lepiej Ci się funkcjonuje.
Tak.
I to jest właśnie to, pod czym my się tak naprawdę podpisujemy. Dobrze, to teraz jeszcze będzie cięższe pytanie. Wyobraź sobie, że tam stoi Twój specjalista. Jeżeli chcielibyśmy mu podziękować za dotychczasową współpracę, co byś powiedział?
Mhm.
Wow, to jest cała lista rzeczy. Przede wszystkim ja dziękuję Wam za dobór trenera, ponieważ uważam, że <laughs> super, że Karol świetnie się spisał, w sensie dobrze był dopasowany, wiedział, jak mi pomóc, dobrać ćwiczenia i bardzo dobrze mi się pracuje z Karolem.
To Madzi zasługa. <laughs>
I się zaciąłem. <laughs>
Spoko, luzik. Nie ma problemu.
Dobór ćwiczeń, to w jaki sposób one mi pomagają. Ciągła opieka taka, że wiem, że w każdym dniu mogę się odezwać, zapytać o treningi domowe, jak mi coś nie idzie, czy robię to dobrze, czy robię to źle. Gdzieś ten mentoring jest cały czas na bieżąco, śledzenie postępów. No i taka opieka. Czuję się po prostu tutaj dobrze, dobrze zaopiekowany.
Cieszę się bardzo. A teraz cenna informacja dla mnie i dla Madzi. A jak właśnie oceniłbyś studio, atmosferę i tak dalej?
Rodzinna. <laughs> Bardzo rodzinna. Jest bardzo sympatycznie i można się czuć swobodnie.
No i super, cieszymy się bardzo, no bo kiedyś się baliśmy właśnie, że w momencie, kiedy będziemy, zakładamy, zwiększać ilość podopiecznych, to ta atmosfera może gdzieś nam troszeczkę się wygasić, ale tak jak Wy mówicie tutaj, jak słuchamy, to dalej jest tak, jak sobie zaplanowaliśmy od samego początku. Dobrze, czyli ja mam wszystko. Czy chciałbyś coś dodać? Coś?
Poza tym, że bardzo Wam i mojemu trenerowi dziękuję za usprawnienie mojego funkcjonowania na co dzień. To chyba tyle.
Dobrze. A jeszcze mam takie pytanie <clears throat> na końcu akurat. A miałeś jakieś obiekcje w ogóle przed przyjściem do nas? Coś takiego pojawiło, że się zastanawiałeś, czy pójść, czy nie iść jednak do nich? Coś takiego było?
Nie, nie.
Nie było.
Jakoś jak zobaczyłem to, co pisaliście, że jest konsultacja, że poszukamy źródła problemu, że zbadamy Cię, zobaczymy, w czym leży problem, a nie będziemy leczyć samego objawu, czyli już bólu, to wiedziałem, że chcę do Was przyjść.
No i super. Cieszy mnie to bardzo. Idealnie trafiliśmy. Więc ja osobiście Ci dziękuję, że jesteś. Dziękuję, że właśnie poświęciłeś swoje zdrowie, że oddałeś swoje zdrowie w nasze ręce i cieszę się bardzo, że wspólnie z Karolem dążycie dalej, żeby realizować Wasze cele. Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo.
Widzisz, nie ma się czym stresować.